Hej, hej! Zobaczcie, z jaką piękną, prześliczną i boską książeczką do Was dzisiaj przychodzę. Jest to Zaginiona siostra Tracy Buchanan i od wydawnictwa literackiego. Zobaczcie, jak ona się pięknie przedstawia. Środek też był niezły, całkiem dobrze i lekko mi się ją naprawdę czytało. I co mogę o niej powiedzieć? No, wiecie, to jest chyba jedna z takich pozycji, która pozwala nam zastanowić się nad życiem na tyle, żeby móc określić, czy jesteśmy w nim szczęśliwi, czy nie. Czytając ją, odczułam tutaj jakby gdzieś takie, wiecie, no, ukryte pragnienia chciały się uwolnić i pokazać, że są, że naprawdę istnieją, że nie ma ich co tłamsić w środku. Wiecie, czasem o czymś marzymy, ale z wielu względów, no, nie możemy tego marzenia spełnić. Dusimy się w środku każdego dnia, przebierając coraz to bardziej nerwową pozę. Stąpamy po cienkiej linie i boimy się zaryzykować. Społeczeństwo każe nam postępować według pewnego schematu. No i my to robimy. Tylko czy jesteśmy wtedy szczęśliwi? Słuchajcie, Selma tutaj ma wszystko. Wspaniałą córkę i męża, który najprawdopodobniej ją kocha. W pewnym momencie ich marzenia nieco się rozwiewają. On marzy o kolejnym dziecku, a ona o ciszy, w której mogłaby skończyć swoją książkę. Nawet otaczający ją ludzie niespecjalnie pałają do jej zainteresowania, widząc wszystko przez pryzmat pieluch i płaczu. Być może wymarzony widok dla każdej matki, jednak nie dla Selmy. Kobieta próbuje łapać natchnienia w najdziwniejszych miejscach. Ilekroć już podłapie dany wątek, pojawia się coś lub ktoś, kto wszystko przerywa i dalej po marzeniach pozostaje niekłamana pustka. No, nie ukrywajmy, ale nie tego ona oczekiwała tutaj od życia. Pewnego dnia, w dość bardzo nieprzyjemnych okolicznościach, poznaje mężczyznę, który oferuje jej wolność. Jest to bardzo kusząca perspektywa, tylko z faktem, że no ona raczej nie jest przecież sama. Ma w końcu dziecko, które kocha nad życie, tak? Wiecie, lata mijają, a dawne ślady się zacierają. Becky nie może wybaczyć matce tego, co jej zrobiła. Jednak jeden telefon tutaj wszystko zmienia. No, Selma umiera i nie pozostaje nic innego, jak ostatni raz się z nią spotkać i odkryć pewne tajemnice. Są informacje ważne i takie, o których nikt nie miał pojęcia. Czy Becky zdąży je wszystkie odkryć, zanim ostatni oddech opuści ciało jej matki? Słuchajcie, nie spodziewałam się, że z taką lekkością będę przerzucała wszystkie strony. Naprawdę, książka jest tutaj dość niepokojąca, co chwilę nurtująca nas jakimiś tajemnicami, które nie tak szybko chcą wyjść na jaw, ale naprawdę piękna. Mamy tutaj miłość, która nie zapomina winy i którą trzeba będzie odkupić.
Pisana jest z dwóch perspektyw, które wzajemnie się dopełniają, co bardzo, bardzo mi się podobało. Naprawdę mega książeczka, jest grubsza, ale dla mnie to prawdziwy sztos. Warto się w nią zagłębić, ona miała w czerwcu swoją premierę i po prostu jest boska. Ona jest boska, nie ma co do tego najmniejszych wątpliwości. Ja ją Wam serdecznie polecam i <clears throat> jeżeli ktoś lubi takie klimaty, wiecie, to trochę, że obyczajówka, trochę tajemnica, kryminał to nie jest, aczkolwiek coś pod psychologiczne, pod teksty tutaj podchodzi. Także no, ja ją Wam serdecznie polecam. Ja po prostu po niej płynęłam. No zakochałam się już w okładce i dalej wszystko szło jak bajka. Nawet nie wiem, kiedy ją skończyłam. No a byłam zdziwiona po tym, co zobaczyłam na końcu. Także jeżeli Was zachęciłam, to serdecznie zapraszam. Naprawdę mega, mega książka. Po prostu bajka. Mm, perfekto. <laughs> Pa, pa.